Oj, moje kości.
A niech to dziewczyny, tak bardzo chcę do toalety. Dziewczyny, tylko bez marudzenia, dobra? Tak bardzo bolą mnie kolana.
Kochanie, weź moją torbę, widzisz, że mam gips.
Tak, dziewczyny, pamiętacie, na co się umawiałyśmy? Pamiętamy. Och, Smile, moje nieszczęście, daj mi tą torbę. Wchodzimy i wybieramy najfajniejszy pokój. Ciekawe, gdzie jest toaleta?
Nat, po co ci toaleta? Tu jest dużo krzaków.
Widziałyście, króliczki o czymś szepczą, ale my będziemy bardziej przebiegłe.
Będziemy.
Będziemy. Teraz idziemy i szukamy tylnych drzwi w tym domu i wybieramy najfajniejszy pokój. Pamiętam, to moja misja.
Tak, Stella, to twoja misja.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Policz dokładnie, nie zgubiliśmy kogoś.
Wszyscy są, nauczycielu Mike. A niech to, co to za chatka na kurzych nóżkach. Jak dla mnie wygląda normalnie domek na wsi. Ja chcę już wracać do domu, tu jest nudno.
Nie marudźcie.
Tak, na pewno jest tu fajnie. Ptaszki śpiewają, niebo jest niebieskie. Ale co będziemy tutaj robić? Mam nadzieję, że nie umrzemy z nudów.
Nie martw się, ze mną się nie będziesz nudzić.
Tak, Smile, na pewno nie będę tęsknić za twoim gipsem. To twoja torba.
My chcemy już do domu.
A ja jestem ciekawa, czy przegrywy będą mieć osobne pokoje.
Załatwimy to.
Przepuśćcie nas, spieszymy się do domu.
I tak, kochani, witajcie w domku na wsi.
Pamiętacie naszą umowę?
O co chodzi? O imprezy?
Kochani, przyjechaliśmy tutaj odpocząć.
Od nauki i gadżetów.
Nauczyciel Mike was ostrzegał, że będziecie oddawać telefony.
Więc oddacie mi gadżety.
Co? Jak ja wytrzymam bez telefonu?
No co wy, potrzebuję budzika.
Smile. Mój tata będzie się martwił, jak do niego nie zadzwonię.
Moja babcia nie przeżyje, jak nie będzie miała ze mną kontaktu.
A ja wzięłam dwa telefony, nie jestem taka głupia jak wy.
Co?
Co? Oddać, telefony?
Oddać telefony?
Co wy jesteście w przedszkolu? Za wami znajduje się budka telefoniczna na wypadek, gdybyście musieli zadzwonić. Budka telefoniczna? Co, to jest?
Co
No fajnie, chyba się cofnęliśmy o sto lat.
Smile.
Oddajcie telefon albo jedziemy do domu.
Dima, co my tu zrobimy?
Będziemy zbierać chrabąszcze.
Serio pytam.
Sam jeszcze nie wiem, ale w nocy się rozejrzymy i zobaczymy, co tu jest.
Jedna sprawa, ja śpię przy oknie.
Co?
Chcę spać przy oknie, to dla ciebie.
Weź tą kasę, ja śpię przy oknie.
Oddajcie mi telefony.
Nauczycielu Mike, jak będę musiała pilnie zadzwonić, to przyjdę po swój telefon.
Bez budzika nie wstanę na śniadanie.
Spokojnie, obudzimy cię.
Proszę bardzo, nauczycielu Mike.
Mam nadzieję, że mój tata nie zgłosi skargi. Nauczycielu Mike, wie pan, gdzie jest najfajniejszy pokój?
Zaraz wszystko przydzielimy.
Przydzielicie?
Dobra, oddaliście wszystkie telefony. No,
No to, to zaczynamy.
Uuu!
Zaczynają się wakacje!
Nauczycielu Mike, to będzie naprawdę trudne.
Spokojnie, Laila, spokojnie. Jutro przyjedzie Abi i na pewno nam pomoże.
I tak, dziewczyny, słyszałam, że już próbujecie podzielić pokoje. Żeby nie było zbyt emocjonalnie, ja je podzielę.
Laila rozdzieli pokoje dziewczyn, a ja chłopaków.
Czy wszystko jasne? Tak. Tutaj mamy salon, w którym będziemy spędzać wieczory, śpiewać piosenki, opowiadać sobie historie.
Super, będziemy śpiewać piosenki.
Trzeba było zabrać gitarę.
Ty umiesz grać na gitarze?
No tak, uczyłem się.
A tu jest kuchnia, w której Ice i Laila będą nam gotować pyszne jedzenie.
Jesteśmy takie głodne.
My też.
Dziewczyny, chodźcie za mną, pokażę wam, gdzie zjemy śniadanie i wasze pokoje.
No nareszcie.
Dziewczyny, proszę zachować porządek. Harmonogram dyżurów zrobię później.
Fajnie, będziemy tu śpiewać piosenki. Bardziej podoba mi się w środku niż na zewnątrz.
Mam dość tych gryzących komarów.
Tutaj jest naprawdę fajnie.
My już wybrałyśmy pokój dla nas.
No proszę, żaby już działają. Chcą wybrać dla siebie największy pokój.
Żaby to salon. Idziemy dalej. Chcę położyć się na łóżku i rozluźnić nogi. Gigi, uspokój się, zaraz to zrobisz.
Pospieszmy się, jestem taka głodna.
Tutaj, dziewczyny, w kuchni będziemy jeść posiłki i zmywać naczynia. Gospodyni tutaj nie ma.
Fajnie. Zaczynamy od najprzyjemniejszego.
No a pokoje? Gdzie, Gdzie są pokoje? A teraz, dziewczyny, pójdziemy do waszych pokoi.
Nie mogę się doczekać. Chcę wziąć prysznic, zjeść coś i zrelaksować się po podróży.
My tak samo.
Chłopaki, w tej kuchni będziecie obierać ziemniaki, cebulę, marchewkę. Będziecie pomagać Ice'owi.
A.
Dziękuję, pani Mike. Dobra, koszykarze, obierajcie ziemniaki. Przegrańcy obierajcie cebulę, a wy futboliści? Wy zrobicie rano omleta. Słyszeliście? Ice jest szefem kuchni.
To nie fair, dziewczyny poszły się zadomowić w pokojach, a my mamy robić jedzenie.
To gdzie będziemy spać?
Ugotujmy coś, bo inaczej będziemy głodni wszyscy.
Pani Majkę, ja mam pytanie, jestem maskotką i będę miał treningi. Nie umiem gotować, jestem wolny, prawda? Hmm, Ice? Dobra, maskotka będzie wynosić śmieci, nie potrzebuję jego pomocy.
A, fajnie. Nie dotykajcie mnie.
I tak, dziewczyny, króliczki będą mieszkać tutaj.
Wow, dziewczyny, mamy najfajniejszy pokój.
Wow! Oczywiście, że najfajniejszy, bo w tym pokoju będę mieszkać też ja i ja.
Co? Nie, życie ze szczurami to nie życie. Przyjechałam na wakacje.
Możemy zamienić się z żabami?
<laughs> Dobrze wam tak.
Króliczki, nie martwcie się. Tutaj jest jeszcze jeden pokój, dzielony z nami.
<laughs> Żaby, rozejdźcie się.
Przynajmniej będziemy miały swój własny kąt. Diana, nie słyszałaś? Ten pokój też jest dzielony ze szczurami. Będzie fajnie.
No dobra, króliczki są szczęśliwe. Nadszedł czas na żaby. Tak! A my kiedy? Niedługo, Gigi, niedługo.
Dziewczyny, jeżeli żaby będą miały lepszy pokój, postaramy się z nimi wymienić. Diana, musimy coś im zaoferować.
Żaby, oto wasz piękny pokój. Wow!
Oh my god, Laila, dziękuję. Będziemy tu mieszkać same. Super, tym razem żaby miały więcej szczęścia. Ale mają mniejszy pokój. I co, będą tu same?
Nie, Blondie, nie będziecie tutaj same.
A
z kim? Z chłopakami?
Co?
Nie, nie z chłopakami, tylko z dziewczynami przegrywami.
Cześć, żaby!
Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółkami. A ja gdzie?
Ach, Karina! Karina nie ma żadnego zespołu.
Karina, ty też będziesz mieszkać z żabami. Fajnie.
Dziewczyny, wciąż jest sprawiedliwość na tym świecie. Chodźmy się rozpakować.
Wybraliśmy najlepszy pokój, Dima, nikt nas tu nie znajdzie.
No, czarny pokój jest nasz.
Tylko dogadajmy się, nie przyjechaliśmy tu po chrabąszcze. Co będziemy robić?
Podrywać dziewczyny.
Tak jest, podrywać dziewczyny.
Dzisiaj pójdziemy do pokoju Diany.
Znowu Diana, wyprowadzam się.
Dobra, uspokój się, stary. Pójdziemy do żab.
Dobra, to już inna sprawa, ale nie zapomnij o naszej umowie.
To jak, dziewczyny, w końcu odpoczniemy, nawet jeżeli będą z nami mieszkać szczury. Świetnie, pamiętniku, zapisałabym, co mi leży na duszy, ale zapomniałam długopisu. Kitty, przestań marudzić.
Nie jest tak źle. Mamy dwa piękne pokoje, a jeden z nich jest gigantyczny.
A jakby coś, to zajmiemy się szczurami. Tak, dziewczyny, zajmiemy się. My jesteśmy cztery, a one tylko dwie. Jak możemy się nimi zająć?
Możemy, dziewczyny? Nie wiecie, co nas czeka.
Będziemy obierać ziemniaki.
A niech to, chłopaki, nie możecie tutaj przychodzić. Mamy pokój ze szczurami i mogą tu przyjść w każdej chwili.
Nie wejdą, przytrzymam drzwi.
Nie no, zlituj się, jak ja mam obrać ziemniaki? Mike chyba zapomniał, że jesteśmy koszykarzami, a nie kucharzami.
O, biedaczki.
Timur, zlituj się nade mną, zapomniałam długopisu. Co wy żartujecie? Czemu wszyscy marudzicie? Przyjechaliście tutaj, żeby marudzić? Mamy letnie wakacje. Bawmy się dobrze. Możecie wrócić do domu i tam być sobie smutnymi.
Racja, Diana, obierzemy ziemniaki i zjemy puree.
Co jest z tym Romeo nie tak?
I wiecie co, koszykarze? Możecie przychodzić do naszego pokoju, kiedy tylko chcecie. Nie obchodzą mnie szczury. Jeżeli coś im się nie podoba, mogą przenieść się do żab. Hurra, Diana! Czy to prawda?
Z chłopakami będzie fajniej.
Mhm.
Zabawimy się, dziewczyny.
Co?
Dobra, chłopaki, zrelaksujmy się. Pomóżcie mi rozpakować moje rzeczy.
I nasze.
Dobra, kochanie, gdzie jest twoja walizka?
Dziewczyny, nudzicie się?
Tak, nudzimy się.
To jak dziewczyny, szczury zniknęły.
Teraz my tu rządzimy, jesteśmy cheerleaderkami, a wy przegrywami.
Dlatego będziecie mieszkać w tym pokoju zgodnie z naszymi zasadami.
Żaby, wszystko rozumiem, popisywanie się i tak dalej, ale nie jestem przegrywem, te zasady mnie nie dotyczą.
Stop, dziewczyny, będziecie nami dowodzić?
Nigdy!
Karina, nie bądź taka mądra. Pierwszą zasadą jest zdjęcie kapelusza z mojej pufy.
Twojej pufy, tak? Tak, Karina, nie słyszałaś?
Dziewczyny przegrywy, będziecie spać w śpiworach, są w garderobie. Fajnie, domek na wsi jest lepszy niż obóz.
Julia, Julia, ja chcę wrócić na obóz.
Gigi, nie marudź, jesteśmy silne, damy radę.
Halo, Ebi? Tak, przyjdziesz jutro? Tak, już jesteśmy na miejscu. Domek jest piękny. Ale na pewno jutro przyjedziesz? Bardzo mi ciebie brakuje. Ebi, oddzwonię, chłopaki przyszli. Wszystko przygotowane, możemy zawołać ich na jedzenie.
Panie Mike, wyniosłem dzisiaj dziesięć worków na śmieci. To dla mnie bardzo dużo. Jestem maskotką, nie śmieciarką.
Kiedy będziemy jeść?
Cały obiad jest gotowy? Tak, makaron carbonara.
Pieczone ziemniaczki i serniczek.
I serniczek.
No dobra, to chodźmy coś zjeść, jestem głodny jak nie wiem. I jutro macie się dobrze zachowywać, bo moja Abi przyjeżdża. Rozumiemy, nauczycielu Mike.
Rozumiemy, nauczycielu Mike.
Biegnij po obiad.
Jana, proszę, kiedy nie ma mnie w pokoju, to kontroluj, co robią króliczki.
Laila, ale one mnie nie słuchają.
Jana, to zaczną słuchać, my tutaj rządzimy.
Jakoś wątpię, że będą nas słuchać.
Chodź, pokażę ci, jak nimi rządzić.
Chłopaki, dzisiejszej nocy nie będziemy spać.
To co będziemy robić?
Smajlik, pójdziemy zbadać sytuację.
Okej.
Zgadzamy się.
Zgadzamy się.
Dziewczyny, chodźmy do kuchni. Może już ugotowali obiad.
Tak, jestem taka głodna.
Świetny pomysł, dziewczyny. Zjemy kolację i pójdziemy na spacer.
Nie rozumiem.
Widzisz, Laila, mówiłaś, że to my tu rządzimy, a robią co chcą.
Koszykarze, co wy tutaj robicie? W naszym pokoju. Koszykarze już wychodzą.
Koszykarze już wychodzą. A niech to. Stop! Słuchajcie, szczury, nie wiem, co zamierzacie, ale to nie wy tutaj rządzicie. To nie wy decydujecie, co robimy. Laila, słyszałaś?
To nie my rządzimy. Tak, Diana? Diana, zapomniałaś, że jestem główną pomocnicą pana Majka? Podczas nieobecności trener Ebi pomagam mu utrzymać porządek.
Słuchajcie, szczury, trenerka Ebi jest naszym trenerem i będzie nas szkolić. Przyjechałyśmy tutaj odpocząć, a nie spełniać wasze wymagania. Popieramy cię, Diana.
Popieramy cię, Diana.
I my też.
Hmm, tak? Dobrze, dobrze.
Laila, ogarnij je.
Jana, no dobrze, to jutro trenerka Ebi dowie się, że w waszym pokoju i w naszym pokoju byli chłopcy. Szczury, spokojnej nocy.
To co, kochani, na kolację i na spacer?
Tak!
Tak!
Kochani, nareszcie zaczęły się letnie wakacje. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa!
Dziewczyny, zamierzamy tutaj odpoczywać, nawet ze szczurami.
No dobra, wszystkie telefony oddajecie i zdajecie do mnie.
Chyba cofnęliśmy się o dwieście lat.
No dajecie mi swoje telefony.
Kochanie, weź moją torbę, widzisz mój gips przecież.
Dziewczyny, proszę, zachowajcie porządek. Harmonogram dyżurów zrobię później.
Będziemy tu śpiewać piosenki. No wiecie.